Dum, dum, dum. Tak. Miss Creeper gra w Sims. Owszem. I tu właśnie, właśnie stwierdziłam, że nagram Simsy. Choć to nie ten laptop, na którym mam wszystkie dodatki. To nie ten laptop, na którym chciały się one zainstalować. To nie ten laptop, na którym bym mogła nagrać to bez tła bocznego. Ale to laptop, który ma Camtasia Studios i na którym nagrywam, więc wybaczcie, Simsy będą w tej jakości. Tak, eee, tutaj nie mam wszystkich moich dodatków, jak wcześniej wspomniałam, a stworzyłam pannę Żanetę Creeperkowską, która, której stroje wam zaraz pokażę i oczywiście kota i, i zaczniemy sobie grę. Tak, zaczniemy sobie grę, ona jest tu wróżką ładną, a nosi ubrania takie jak strój codzienny. Niegrzeczna pani Żanetka. A, bo takie tu ma kolecze, takie... Mm, wczuła się w kota. Tak, wczuła się kobieta w kota. I mamy tutaj mały taki niefarcik. Nagrywa się, nagrywa się jej. Tak, strój wizytowy jak się załaduje jest krótką, zieloną sukieneczką, która by mogła się załadować.
Gazork.
Jej, dobra. Widzicie, ładna, króciutka sukieneczka, tutaj naszyjnik, mm, takie pipi-ripi. I oczywiście białe skrzydła, piękna, anielska pani Żanetka. Dobra. Do spania. Pani Żanetce założyłam wypasione kapcioszki. Tak, właśnie takie wypasione kapcioszki, wypasioną piżamkę i strój numer kolejny.
Anavi.
I pamiętajcie, dziesięć minut nagrania, dwie minuty, wow.
Abu.
Strój taki, taki, taki. No bo ciepło będzie, bo tu nie mam czterech pór roku niestety. Ani rajskiej wyspy, które są w moim posiadaniu. Ale na ten komputer nie chcą się po prostu zgrać, więc będziemy nagrywać na razie bez tych dwóch dodatków.
Erkniver.
Wiem, to będzie koszmar, ale no, przeżyjemy. Tak, to jest strój do pływania pani Żanetki. Osobowość pani Żanetki jest taka. O, nie wybrałam jej marzenia, to muszę zmartwić. Jest ambitną, dobrą duszą towarzystwa, kobietą nieodpartą, świetnie całującą. A co możemy jej wybrać? Magiczna stylista. Zieleńcze ogrody. Przewodniczy wolnemu światu, mistrz mikrosologii, nauczy nużyć się w pieniądzach. Jeszcze tego nigdy nie robiłam. Dlatego z wami zamierzam to uczynić. Tak, gramy bez kotów, no chyba, że takie małe. Um, tak, tak, tak.
Dobra, niech lubi homara. Taka, taka kobieta nowoczesna. Tak jest bykiem tu. Pokażę wam jej kota o imieniu Miauczak. To jest Miauczak. Taki dziki kot. Taki arr. Taki. Pokażę wam jego osobowość. Łowca, schludny, dumny, dumna, bo to jest Miauczka. No, to jest dziewczynka, a ja mówię chłopak, bo to taki obojniaczy. No. E, I teraz zapisujemy i ruszamy. Tak, rodzina creeperkowska. Mamy naszą Żan- Żanetkę Creeper, kotka. Ojoju. I cztery minuty. Dobra, zaczynamy. Czytuj się, wczytuj. A skąd pomysł nagrania? Z tymi paskami złymi Simsów. Lubię w to grać. I szczerze powiedziawszy, pasuje mi to. Dobra. Um, niam, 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 niam. Ta pani Żanetko, mamy tu taki domek. Ładny. Mamy tu też taki domek. Też ładny i taki domek. Też ładny. I taki domek. No. Albo możemy zamieszkać w apartamentowcach, co też mi by było bardzo fajne. Taki apartamentowiec. Ekskluzywny studio. Hmm. Czego? Tu blisko rynku i pubów, jakieś puby to są chyba gdzieś tu jakieś, no tu ponoć dużo pubów. O, tu jest jeszcze. Ten dom jest na takim odludziu. Tutaj V I P mieszkają, Boże. Wiem, pamiętam. Dobra. Eee, ja jestem jednak, żeby zamieszkać w tym tu oto pięknym domeczku. Umeblowany sobie kupimy od razu i kupimy i zatwierdzimy i, i kupimy jeszcze dla zwierząt takie, takie bzdety tam ładne. Czekamy, czekamy. Mam głos na maksa? I o. A tak, dobrze, wszystko jest na maksa, wszystko ładnie. Wyczytuje się, a ja tymczasem robię cię. Tie. Dobra. Już się zaczytało, nie wiem ile mamy kasy, bo mi tu wszystko przesłania. Czekajcie chwilę. Zrobimy taki myczek, może taki, taki miniaturowy myczek. Czekajcie, tak, tak jakbym chciała, żeby to tak ładnie graficznie wyszło. Tutaj w bok tylko. Mm.
No. Ty mniej więcej dobrze graficznie. Mniej więcej mówię. Bo to nigdy nie będzie dobrze. Ze mną. Tutaj, w tej Foto Simsach. Zawsze jest coś, co... O dobra. Dobra, teraz jest najlepiej ze wszystkiego. E, czas nagrywania sześć minut, więc musimy się spieszyć. Tu dla naszego kociaczka ten, ten. Tu może spać, tu może robić dużo dziwnych rzeczy. Nie, dobra, nie. Mm, to później jak się wzbogacimy, bo na razie cienko z kasą. Krucho, cienko i źle. Nie wiem, kto podsunął pomysł, żeby to tak... Mm, nie chcę tylko ten jego prysznic. Mi się nigdy nie podoba. Jeszcze kuwetę tu muszę zmieścić. Patrzcie, jakie... Dobra. Oddalimy trochę. Yy, tu, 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 tu. Łazienka. Prysznic. Tu już sobie taką na burżu... Nie. Czekajcie sobie. Takie. Taki coś można sobie wstawić. Ty. W ogóle mi się tutaj nic nie podoba. Czekajcie chwilę. Takie brzydkie odcienie są. Mm, sekunda. Minuta. Od razu jest tu ładniej, od razu jest tu fajniej i od razu jest tu ciekawiej. Tak. Tak wygląda łazienka według Miss Creeper. Tak. I właśnie... Co ja jeszcze muszę kotu, kotu mojemu do szczęścia kupić? Tak, bo na tym skończyliśmy. Drapaczkę. Czekajcie. Przestawimy, to tu postawimy. Super do drapania, a to możemy najwyżej tu postawić, spróbować. Albo tu. Laptopa nie ma. Co tu jest niby? Mikrofala. Zlew, kuchenka. Półka. Laptopa i kupię najwyżej. Laptopy są po ileż pieniążków? tysiąc osiemset przeżyje. O. A gdzie ona ma niby stół? Gdzie ona ma jeść? Tiem. Miejsce na jedzenie to już nie znaleźli. Przemeblowanka. Przemeblowywanka mała. Tum. Tum. Tum.
Czym? Jak ładnie. Dobra. Teraz możemy kupić tego laptopa. Jakże zacnego. Właśnie w tym kolorze. Właśnie teraz wszystko jest tu ładnie, pięknie i koło ściany, fu. Nie no, jeszcze jakiegoś obrazka. Chwila. Tak, więc... Więc, więc dzisiaj sobie za dużo nie pogramy, ponieważ trzeba kończyć odcinek, ale pokazać wam mogę, jak udekorowałam ten dom. Tak. Chcesz być medykiem. Ty... Na razie nie, nie, na razie nic tutaj nie zrobię. Tak tutaj dom ten został tak lekko, czekajcie. Tu jeszcze muszę ten alarm kupić i takie małe przeróbki. A ogólnie ta seria będzie o w tym formacie tu tak wyglądała niestety, ale cóż zrobić. No i to tyle. Pa, pa!